Istnieje cienka granica między światem, który postrzegamy naszymi zmysłami, a wymiarem, który pozostaje dla nas niewidoczny. W mojej wieloletniej praktyce duchowej obserwuję, jak często zmarli próbują nawiązać z nami kontakt, wysyłając znaki, które większość z nas po prostu ignoruje lub racjonalizuje jako zwykłe zbiegi okoliczności. Wyobraź sobie taką sytuację. Pani Zofia, wdowa z Krakowa, budziła się każdego ranka dokładnie o 3:33. Nie było budzika, nie było hałasu z ulicy. Po 3 tygodniach takiego doświadczenia zaczęła się zastanawiać, czy to przypadek. Jej zmarły mąż Tadeusz zawsze powtarzał, że liczba 3 jest dla niego szczególna. Urodził się trzeciego, poznali się trzeciego i pobrali również trzeciego. Czy to możliwe, że próbował się z nią skontaktować? To, co nazywamy przypadkiem, często jest subtelnym sygnałem z zaświatów. Stefan, słynny polski jasnowidz, potrafił wyczuwać energię zmarłych z niezwykłą dokładnością. Mawiał, że zmarli nie odchodzą całkowicie, oni jedynie zmieniają formę swojej obecności. Pierwszym, najbardziej powszechnym sposobem kontaktu są prezencie w snach. Nie mówię tu o zwykłych wspomnieniach, które przewijają się przez nasz umysł podczas snu. Mówię o snach niezwykle wyrazistych, kolorowych, pełnych detali, które wydają się bardziej rzeczywiste niż sama rzeczywistość. Pewna kobieta z Gdańska opowiadała mi, jak jej zmarła matka pojawiła się w jej śnie z dokładnymi wskazówkami, gdzie znaleźć ważny dokument rodzinny. Dokument ten faktycznie znajdował się w miejscu wskazanym we śnie, choć córka nie miała pojęcia o jego istnieniu. Drugi sposób kontaktu to nieoczekiwane zapachy. Czy kiedykolwiek poczułeś znienacka perfumy babci, gdy myślałeś o ważnej decyzji? Albo zapach papierosów dziadka w pokoju, gdzie nikt nie pali? Pan Marek z Wrocławia regularnie czuje zapach pieczonych jabłek z cynamonem. Dokładnie taki, jaki roztaczał się w kuchni jego zmarłej żony Haliny. Co ciekawe, zapach pojawia się zawsze, gdy stoi przed trudnym wyborem życiowym. Trzecim sygnałem są zakłócenia elektryczne. Lampy migoczące bez powodu, radio włączające się samoczynnie, telewizor zmieniający kanały. Sceptyk powie, usterka techniczna. Ale dlaczego te usterki często pojawiają się w znaczących momentach? Młoda kobieta z Łodzi opowiadała mi, jak lampka nocna przy łóżku jej córeczki włączała się samoczynnie dokładnie o godzinie, o której jej zmarły ojciec zawsze przychodził poczytać małej bajkę na dobranoc. Czwartym znakiem są delikatne dotyki fizyczne. Uczucie lekkiego muśnięcia po ramieniu, gdy jesteś sam w pokoju. Nagły dreszcz przebiegający po plecach bez wytłumaczalnego powodu. Wrażenie, że ktoś usiadł na brzegu twojego łóżka, choć nikogo tam nie ma. Pan Janusz, emerytowany nauczyciel z Poznania, regularnie czuje delikatne poklepywanie po ramieniu, dokładnie takie, jakim witała go zawsze jego zmarła żona, gdy wracał do domu. Te subtelne znaki są jak szept w głośnym tłumie. Łatwo je przeoczyć, jeśli nie jesteśmy uważni.
Nasz zachodni, zracjonalizowany umysł natychmiast szuka logicznych wyjaśnień, odrzucając możliwość, że zmarli faktycznie próbują się z nami skontaktować. Ale co, jeśli otworzymy się na możliwość, że istnieje więcej niż tylko to, co możemy zmierzyć i zważyć? Co, jeśli energia naszych bliskich faktycznie przetrwa fizyczną śmierć i szuka sposobów, by dać nam znać, że wciąż są obecni w naszym życiu? Kontynuując naszą duchową podróż, zagłębmy się w kolejne sposoby, w jakie zmarli próbują nawiązać z nami kontakt. Otwórz swój umysł na możliwości, które wykraczają poza racjonalne wyjaśnienia. Piątym znakiem, niezwykle fascynującym, jest nietypowe zachowanie zwierząt. Zwierzęta, szczególnie psy i koty, posiadają zmysły znacznie ostrzejsze niż ludzkie. Są w stanie dostrzec energię i obecności, które dla nas pozostają niewidoczne. Pani Agnieszka z Białegostoku opowiadała mi, jak jej kot Mruczek zaczął nagle wpatrywać się intensywnie w pusty fotel, który był ulubionym miejscem jej zmarłego męża. Mruczek miauczał, ocierał się o niewidzialną obecność, a czasem nawet zwijał się w kłębek na kolanach kogoś, kogo ludzkie oczy nie mogły dostrzec. Co więcej, działo się to zawsze w rocznicę śmierci męża pani Agnieszki. Czy zauważyłeś kiedyś, jak twój pies nagle zaczyna merdać ogonem i radośnie szczekać w kierunku pustego kąta pokoju? Albo jak kot nagle podskakuje i ucieka, jakby coś go przestraszyło, choć ty nic nie widzisz? Zwierzęta nie mają naszych mentalnych filtrów i uprzedzeń. One po prostu widzą to, co jest, bez racjonalizowania swoich doświadczeń. Szóstym znakiem są przedmioty, które poruszają się lub spadają bez wyraźnego powodu. Pan Tadeusz, emerytowany lekarz z Lublina, opowiadał mi o ramce ze zdjęciem jego zmarłej żony, która regularnie spadała z półki, mimo że była ustawiona stabilnie, z dala od krawędzi. Co ciekawe, działo się to zawsze, gdy miał podjąć ważną decyzję życiową. Jakby jego żona chciała przypomnieć mu o swojej obecności i wsparciu. Może to być cokolwiek. Książka, która nagle wypada z półki, gdy przechodzisz obok, choć stała tam bezpiecznie przez lata. Bibelot, który przesuwa się na komodzie, gdy nikt go nie dotyka. Klucze, które znikają z miejsca, gdzie je położyłeś, by odnaleźć się w zupełnie nieoczekiwanym miejscu. Czy to przypadek? A może celowy znak od kogoś, kto chce zwrócić twoją uwagę? Siódmym sygnałem są powtarzające się liczby i godziny. To zjawisko, które wielu z moich uczniów doświadcza regularnie. Pani Małgorzata z Warszawy zaczęła zauważać godzinę 11:11 na zegarze niemal codziennie po śmierci swojej siostry bliźniaczki. Nie planowała patrzeć na zegar o tej porze. Po prostu czuła impuls, by spojrzeć i zawsze była to ta sama godzina. Powtarzające się sekwencje liczb 111, 222, 343, 444 czy 555 to nie są przypadki.
W starożytnej numerologii liczby te mają głębokie znaczenie duchowe i często są wykorzystywane przez dusze zmarłych jako najprostszy sposób komunikacji. Jeśli regularnie widzisz te same cyfry w różnych kontekstach, na zegarze, numerach rejestracyjnych samochodów, paragonach, numerach telefonów, zwróć na to uwagę. To może być ktoś bliski, kto chce ci coś przekazać. Ósmym sposobem kontaktu są głosy lub szepty na granicy słyszalności. Pani Barbara, nauczycielka z Torunia, regularnie słyszy swoje imię wypowiadane szeptem, gdy jest sama w domu. Głos ten przypomina jej zmarłego ojca. Początkowo myślała, że to jej wyobraźnia, ale kiedy pewnego dnia ten sam głos ostrzegł ją przed wyjściem z domu, a później okazało się, że w jej okolicy doszło do poważnego wypadku, zaczęła traktować te szepty z większą uwagą. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ktoś cię woła, choć byłeś sam? Albo słyszałeś fragment rozmowy, śmiechu, czy nawet muzyki, której źródła nie mogłeś zlokalizować? Nasz zmysł słuchu jest niezwykle wrażliwy, a granica między tym, co fizyczne, a tym, co duchowe, jest często cieńsza, niż nam się wydaje. Dziewiątym znakiem są ekstremalne zbiegi okoliczności, nazywane synchronicznościami. To wydarzenia, które wydają się być ze sobą połączone w sposób niemożliwy do wytłumaczenia zwykłym przypadkiem. Pan Henryk z Gdyni opowiadał mi, jak w dniu urodzin swojej zmarłej żony znalazł na swojej drodze bransoletkę identyczną jak ta, którą jej kiedyś podarował, a która zaginęła lata temu. Tego samego dnia w radio usłyszał ich piosenkę ślubną, a wieczorem dostał telefon od osoby, która pomyliła numery, ale miała dokładnie takie samo imię jak jego żona. Te synchroniczności są jak drogowskazy od naszych bliskich zmarłych, zbyt znaczące, by być przypadkiem, zbyt osobiste, by je zignorować. Są jak układanka, której elementy pasują do siebie w sposób niemożliwy do przewidzenia. Gdy zaczynamy dostrzegać subtelne sygnały od zmarłych, nasz świat nabiera nowego wymiaru. Rzeczywistość, którą uznawaliśmy za jednowymiarową i materialną, okazuje się być przeniknięta niewidzialnymi znaczeniami i komunikatami. Przyjrzyjmy się zatem dziesiątemu, ostatniemu z najbardziej powszechnych sposobów kontaktu z zaświatów. Dziesiątym znakiem są wiadomości w muzyce, napisach lub losowych tekstach. Ten rodzaj komunikacji jest szczególnie fascynujący, ponieważ wykorzystuje elementy naszego codziennego życia, nadając im nowe, głębsze znaczenie. Pani Krystyna z Koszalina opowiadała mi historię, która głęboko ją poruszyła. 3 miesiące po śmierci męża jechała samochodem, pogrążona w smutku i wątpliwościach dotyczących swojej przyszłości.
Nagle radio, które było ustawione na stację z polską muzyką, samoczynnie przełączyło się na inną częstotliwość i zaczęła grać piosenka, którą jej mąż zawsze jej śpiewał. Co więcej, był to dokładnie ten fragment, który zawierał słowa „Nigdy nie jesteś sama”. Przypadek? Usterka techniczna? A może celowy znak od kogoś, kto wiedział dokładnie, czego w tym momencie potrzebowała usłyszeć? Pan Michał, nauczyciel z Olsztyna, regularnie zauważa billboardy lub napisy w miejscach publicznych, które wydają się bezpośrednio odpowiadać na pytania, które zadaje w myślach swojej zmarłej matce. Pewnego dnia, zastanawiając się, czy powinien przyjąć ofertę pracy w innym mieście, zobaczył tablicę z napisem „Dom jest tam, gdzie serce”. To było dokładnie to, co jego matka zawsze mu powtarzała. Te wiadomości mogą pojawiać się wszędzie. W książce, którą przypadkowo otwierasz, w gazecie, którą ktoś zostawił na ławce, w losowym komentarzu przechodnia, który przypadkiem słyszysz. Klucz leży w rozpoznaniu osobistego znaczenia, jakie te wiadomości mają dla ciebie. To, co dla kogoś innego byłoby zwykłym zbiegiem okoliczności, dla ciebie może być znaczącym znakiem, ponieważ rezonuje z twoim wewnętrznym doświadczeniem. Teraz, gdy poznaliśmy już wszystkie 10 sposobów, w jakie zmarli próbują się z nami komunikować, zastanówmy się, dlaczego te znaki są tak subtelne. Dlaczego nasi bliscy, którzy odeszli, nie mogą po prostu pojawić się przed nami i powiedzieć wprost, co chcą przekazać. Odpowiedź leży w naturze rzeczywistości duchowej. Energia, którą jesteśmy po śmierci, wibruje na znacznie wyższej częstotliwości niż gęsta materia świata fizycznego. Ta różnica w częstotliwościach sprawia, że bezpośrednia, fizyczna manifestacja jest niezwykle trudna do osiągnięcia. Zamiast tego dusze zmarłych wykorzystują subtelniejsze kanały: sny, emocje, synchroniczności, drobne manipulacje energią elektryczną lub przedmiotami fizycznymi. Co więcej, każda dusza ma swoje preferowane metody komunikacji. Niektórzy wybierają sny, inni manipulują elektrycznością, a jeszcze inni wpływają na zachowanie zwierząt. Moja wieloletnia praktyka duchowa pokazuje, że często te preferencje odzwierciedlają charakter osoby za życia. Ktoś, kto za życia był technikiem elektroniki, może po śmierci manipulować urządzeniami elektrycznymi. Osoba, która kochała zwierzęta, prawdopodobnie wybierze je jako medium kontaktu. Pani Jadwiga z Częstochowy opowiadała mi, jak jej zmarły mąż, który za życia był zegarmistrze, komunikuje się z nią poprzez zatrzymywanie wszystkich zegarów w domu dokładnie w momencie, gdy zadaje mu w myślach ważne pytanie. Z kolei pan Andrzej z Rzeszowa, którego zmarła żona była kwiaciarką, regularnie znajduje w swoim ogrodzie kwiaty rozkwitające w nietypowych porach roku lub w miejscach, gdzie ich nie sadził. Warto również zwrócić uwagę na fakt, że kontakt z naszymi zmarłymi bliskimi często nasila się w okresach przełomowych naszego życia.
Gdy stoimy przed ważną decyzją, przeżywamy kryzys emocjonalny lub zbliżamy się do duchowego przełomu. W takich momentach bariera między światami wydaje się być cieńsza, a nasi bliscy czują silniejszą potrzebę, by nas wesprzeć i pokierować. Pani Dorota z Katowic opowiadała mi, jak w dniu, gdy miała podjąć decyzję o poważnej operacji, doświadczyła niemal wszystkich z opisanych wcześniej znaków. Jej pies zachowywał się dziwnie, wpatrując się w pusty kąt pokoju. Lampy migotały bez powodu, a na jej telefonie pojawiła się wiadomość z nieznanego numeru, zawierająca tylko jedno słowo. Tak. Później okazało się, że operacja uratowała jej życie, wykrywając wczesne stadium nowotworu. Co możemy zrobić, aby stać się bardziej otwartymi na te subtelne znaki? Po pierwsze, musimy zwolnić tempo życia. W dzisiejszym zabieganym świecie, pełnym bodźców i informacji, łatwo przeoczyć delikatne sygnały z zaświatów. Praktyka uważności, medytacja, regularne momenty ciszy i refleksji. To wszystko pomaga nam dostroić się do subtelniejszych poziomów rzeczywistości. Po drugie, warto prowadzić dziennik synchroniczności, zapisywać wszystkie nietypowe zdarzenia, sny, zbiegi okoliczności. Z czasem możemy zacząć dostrzegać wzorce i powiązania, które wcześniej umykały naszej uwadze. Po trzecie, możemy aktywnie zaprosić naszych bliskich zmarłych do komunikacji. Proste praktyki, jak zapalenie świecy, utworzenie małego ołtarzyka z fotografią i osobistymi przedmiotami zmarłej osoby, czy po prostu ciche rozmowy prowadzone w myślach, wszystko to może otworzyć kanały komunikacji. W kolejnym, ostatnim rozdziale przyjrzymy się głębszemu znaczeniu tych kontaktów z zaświatów i temu, jak mogą one transformować nasze rozumienie życia, śmierci i nieśmiertelności duszy. W tym ostatnim rozdziale naszej duchowej podróży zagłębimy się w głębsze znaczenie kontaktów z zaświatami i zastanowimy się, jak świadoma komunikacja ze zmarłymi może transformować nasze życie i postrzeganie rzeczywistości. Kontakt z tymi, którzy odeszli, nie jest jedynie pocieszeniem w żałobie czy ciekawostką paranormalną. Jest to doświadczenie, które może fundamentalnie zmienić nasze rozumienie natury rzeczywistości i naszego miejsca we wszechświecie. Kiedy zaczynamy dostrzegać znaki od zmarłych, przekraczamy granice między materialistycznym, mechanistycznym światopoglądem a wizją rzeczywistości, w której świadomość nie jest ograniczona do fizycznego mózgu, a miłość i więzi między duszami trwają poza śmiercią ciała. Pani Helena z Bydgoszczy po serii intensywnych kontaktów ze zmarłym synem całkowicie zmieniła swoje podejście do życia. Przedtem żyłam w strachu przed śmiercią, zamartwiając się o przyszłość i żałując przeszłości, opowiadała mi podczas jednej z naszych sesji.
Teraz wiem, że życie jest tylko jednym z etapów istnienia duszy. Śmierć nie jest końcem, lecz transformacją. Ta świadomość dała mi głęboki spokój i pozwoliła cieszyć się każdą chwilą tu i teraz. To właśnie ta transformacja świadomości jest moim zdaniem najważniejszym darem, jaki otrzymujemy od naszych zmarłych bliskich. Ich subtelne znaki są jak delikatne pukanie do drzwi naszej percepcji, zaproszenie do rozszerzenia naszego pojmowania rzeczywistości poza to, co materialne i mierzalne. Pan Marek, biznesmen z Poznania, przez większość życia był pragmatycznym sceptykiem, wierzącym jedynie w to, co można udowodnić naukowo. Po śmierci żony zaczął doświadczać serii niewytłumaczalnych zdarzeń. Telefon dzwoniący dokładnie o godzinie jej śmierci każdego miesiąca, zapach jej perfum pojawiający się znikąd, ich ulubiona piosenka grająca w radiu podczas kluczowych momentów jego życia. Te doświadczenia zmusiły mnie do przekroczenia granic mojego racjonalnego umysłu, wyznał. Zrozumiałem, że nauka, choć potężna, ma swoje ograniczenia. Istnieją wymiary rzeczywistości, które wykraczają poza nasze obecne narzędzia pomiarowe. Jakie praktyczne kroki możemy podjąć, aby pogłębić i wzbogacić naszą komunikację ze zmarłymi? Oto kilka duchowych praktyk, które sprawdziły się w mojej wieloletniej pracy z osobami poszukującymi kontaktu z bliskimi po drugiej stronie. Praktyka pierwsza. Medytacja otwarcia. Usiądź wygodnie w cichym miejscu, zamknij oczy i wyobraź sobie, że twoje serce jest jak kwiat, który powoli się otwiera. Z każdym wdechem wyobrażaj sobie, że płatki tego kwiatu rozchylają się coraz bardziej, tworząc przestrzeń dla energii twoich bliskich zmarłych. Nie oczekuj niczego konkretnego, po prostu bądź otwarty na subtelne wrażenia, obrazy, myśli czy emocje, które mogą pojawić się w twojej świadomości. Praktyka druga. Dialog wewnętrzny. Każdego wieczoru przed snem poświęć kilka minut na cichą rozmowę ze zmarłą osobą. Mów do niej w myślach, jak gdyby siedziała obok ciebie. Możesz opowiedzieć o swoim dniu, podzielić się troskami, poprosić o radę. Następnie wycisz swój umysł i wsłuchaj się w subtelne odpowiedzi, które mogą przyjść jako delikatne wrażenia, intuicyjne przebłyski czy obrazy w twojej wyobraźni. Praktyka trzecia. Rytuał świadomego snu. Przed zaśnięciem ustaw intencję spotkania ze zmarłą osobą w przestrzeni snu. Możesz wypowiedzieć w myślach proste zdanie. Dziś w nocy spotkam się z imię osoby w moich snach i zapamiętam to spotkanie.
I ta praktyka, powtarzana regularnie, może znacząco zwiększyć częstotliwość i jasność kontaktów poprzez sny. Praktyka czwarta. Prowadzenie dziennika synchroniczności. Zapisuj wszystkie nietypowe zdarzenia, które mogą być znakami od zmarłych. Z czasem możesz zacząć dostrzegać wzorce i znaczenia, które wcześniej umykały Twojej uwadze. Ten dziennik może stać się mostem między Twoją świadomością a subtelniejszymi poziomami rzeczywistości. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że komunikacja ze zmarłymi, choć potencjalnie transformująca, nie powinna zastępować procesu żałoby ani stawać się obsesją. Zdrowy kontakt z zaświatami wzbogaca nasze życie, dodaje mu głębi i sensu, ale nie odwraca naszej uwagi od życia tu i teraz z tymi, którzy wciąż dzielą z nami fizyczną rzeczywistość. Pani Joanna z Wrocławia po intensywnym okresie kontaktów ze zmarłym mężem znalazła równowagę. Wiem, że Andrzej wciąż jest ze mną, w innym wymiarze i czasem daje mi znaki swojej obecności, powiedziała. Ale zrozumiałam też, że moim zadaniem jest żyć pełnią życia tutaj, cieszyć się światem fizycznym, rozwijać relacje z żyjącymi. To jest dar, który mogę mu ofiarować. Życie pełne radości i sensu, do którego on wniósł tak wiele. Ta równowaga między świadomością innych wymiarów a zaangażowaniem w życie doczesne jest kluczem do duchowej integracji. Nie chodzi o to, by uciec od materialnej rzeczywistości w poszukiwaniu kontaktu z zaświatami, ale o rozszerzenie naszej świadomości tak, by objęła oba wymiary, fizyczny i duchowy, w harmonijnej całości. Na zakończenie chcę podzielić się refleksją. Może największym darem, jaki otrzymujemy od naszych zmarłych bliskich, jest przypomnienie, że miłość jest energią, która przekracza granice śmierci. Ich subtelne znaki są jak promienie światła przebijające się przez zasłonę między światami, przypominające nam, że w najgłębszej istocie rzeczywistości nie jesteśmy oddzieleni od tych, których kochamy. Ani przez czas, ani przez przestrzeń, ani nawet przez śmierć. Pamiętaj, że otwarcie się na komunikację ze zmarłymi to nie tylko kwestia technik czy praktyk, to przede wszystkim kwestia serca. Serce, które kocha, jest najdoskonalszym odbiornikiem dla subtelnych sygnałów z zaświatów. Praktykuj więc przede wszystkim miłość, wdzięczność i otwartość, a znaki od tych, którzy odeszli, staną się dla ciebie coraz bardziej czytelne i znaczące. Jeśli te duchowe refleksje otworzyły twoje serce na nowe możliwości kontaktu z bliskimi, którzy odeszli, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej głębokich duchowych nauk i praktycznych wskazówek do rozwijania Twojej wrażliwości. Podziel się w komentarzach swoimi własnymi doświadczeniami z subtelnymi znakami od zmarłych. Twoja historia może być światłem przewodnim dla kogoś, kto przechodzi przez ciemność straty.
Pamiętaj, że w dzieleniu się Twoimi przeżyciami leży moc uzdrawiania nie tylko dla Ciebie, ale i dla całej naszej duchowej społeczności. Naciśnij dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych filmów o duchowości, kontaktach z zaświatami i rozwijaniu Twojej wewnętrznej mądrości. Razem tworzymy przestrzeń, w której niewidzialne staje się widzialne, a rozłąka przemienia się w głębsze połączenie.